Zaadresujmy słonia w pokoju. I tak, tym razem to ja jestem tym słoniem. Okej, jesteście gotowi?
Jeszcze jak?
Przepraszam, jesteście cali?
Dobra, żeby już was nie rozkojarzać, bo ja tutaj nie jestem gwiazdą tego programu. Chcę, żebyście się skupiali nie na mnie, ale na paradokumencie, okej? To po tutaj wszyscy przyszliśmy. <laughs> Lakarnum kto? Paradokumenty są ważniejsze. Założę z powrotem czapeczkę. Okej, już jest dobrze, już jest okej?
I am the one who knocks.
Żyjecie? Jesteście cali?
Przepraszam.
Sekrety sąsiadów. Paradokument, który chciałem od dawna skomentować, ale jakoś nigdy nie było okazji. Aż do dzisiaj. Głównie dlatego go komentujemy, bo nic innego ciekawego nie ma w tym internecie. Zapraszam.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy wiemy, kim oni są?
Ja wiem, kim są moi sąsiedzi. Mój sąsiad to chuj. Dojadę jeszcze pana, panie Zbyszku.
Tutaj mieszkają Anna i Gustaw. Kobieta zajmuje się domem. Gustaw uczy biologii w liceum. Od 10 lat stanowią dobraną parę małżonków. W domu obok mieszka Cecylia, młoda fryzjerka.
Okej, ja naprawdę nie sądziłem, że to jest program opisujący problemy sąsiadów. Nie wiem, ja myślałem, że to jest jakiś taki tytuł, który tak wcale nie sugeruje tematów filmów, a tu, no okej. Panie, gdzie pan tutaj płot postawił? Panie, proszę pana. Ten płot to na mojej posesji stoi. Może sobie stać, niech pan się nie wpiernicza tutaj do mnie. Panie, ale ten płot mi słoneczko zasłania. Pan usunie ten płot zera. Sami swoi, sami swoi mordy.
Jak zareagują, kiedy dzielnica dowie się o sekretach Cecylii?
Jaka wejściówka, Jezu.
Tego ranka, kiedy Anna siłuje się ze swoim zamkiem w drzwiach, zauważa swoją sąsiadkę z mężczyzną.
O, Cecylia! Dzień dobry!
Cześć!
Może nie związane trochę z tematem, ale pani Anna ma naprawdę ładny domek. Widzicie tutaj w tle ten ładny domek? Kurczę, jest prześliczny. Co to jest, cegła czy drewno w ogóle? Śliczny domek, kurde. Ja tutaj nie wybieram stron, ale trochę mam teraz nadzieję na to, że mąż pani Cecylii okaże się mordercą i zamorduje panią Annę i jej męża i ten dom będzie teraz na sprzedaż po wyjątkowo niskiej cenie. Jeżeli będzie to miało miejsce, ja go rezerwuję. Rezerwuję ten domek, on będzie mój. Co już tam dwie osoby zostały zamordowane w środku? Dwa duchy w gratisie z domem? No ja bierę.
A więc to jest słynny Marek, mąż Cecylii, z którym rozstała się 3 lata temu. Sprawia przyjemne wrażenie, dokładnie jak więzienna brama. Ciekawa jestem, po co wrócił.
Ciekawe, po co wrócił. Do własnego domu, do swojej żony. Ale ciekawe, po co wrócił. Dlaczego on tutaj wrócił? To jest dosłownie jego dom. O co ci chodzi?
Proszę, trzymaj. Już dawno miałam ci to oddać.
Ale to nie jest odpowiedni moment, wiesz, ja bardzo się śpieszę.
Tak, ale ja przypuszczam, że bardzo ci będzie potrzebne.
No dobrze, jak tak.
Wiesz, postanowiłam być razem z Markiem ponownie.
W środku pudełka będzie ukryta wiadomość. SOS pomocy, SOS. Mąż jest fanem Friza i też mi każe go oglądać. SOS.
To fajnie. O.
Właśnie, no bardzo się z tego cieszę.
Dobrze.
No, jestem szczęśliwa. Wiesz co, ja muszę uciekać. To do później. Trzymaj się.
Jezus Maria. <laughs> Jezus Maria, ta pani Cecylia zbyt szczera się nie wydawała, co nie? Jedyną rzeczą, która by mogła jeszcze bardziej sugerować to, że ona kłamie i że nie jest szczęśliwa i że się boi męża na przykład, jakby miała łezki spływające z oczu, jeszcze, nie wiem, oko jakby miała się podbite. Podbite oko, łezki spływające. No Ania, ja jestem generalnie szczęśliwa. <laughs>
Chyba zaproszę ich w niedzielę na kawę.
Przecież miałaś o nim złe zdanie.
No tak, ale to jest mąż mojej najlepszej przyjaciółki. Chciałabym go poznać.
Aniu, Aniu, ty przestań się skupiać na swojej sąsiadce Cecylii i jej mężu. Zacznij się skupiać na tym, że jesteś w separacji ze swoim mężem i on dosłownie przed twoją twarzą zmienia zamki w domu.
Cała Ania. Odkąd pomogła się pozbierać Cecylii 3 lata temu, czuje się za nią odpowiedzialna. Prawdziwa matka Teresa.
O, ten kadr. Dokładnie teraz ten kadr. Koleś siedząc przed kamerą i w tle miliard książek. To jest kadr, który za każdym razem widzę, gdy mam teraz zajęcia online z profesorami. Jakby coś, to ja studiuję. Przestańcie. To już nie jest zabawne. Wystarczy, okej? Martwy mem. Wystarczy. Ale ja studiuję kryminalistykę.
Anna zaprosiła sąsiadów na kawę. Chce w ten sposób przywitać męża Cecylii i równocześnie zaspokoić swoją ciekawość.
O, a widzicie to ładne, stare żelazko stojące w salonie u pani Anny? Te żelazka są strasznie fajne. Wiecie, jak one działały? Je się otwierało i do środka wkładało się żarzące węgle. I one się rozgrzewały i tak się prasowało ubranka. Nie mam absolutnie pojęcia, po co wam to mówię, ale teraz będę mógł się chwalić przed rodziną, że tworzę kanał edukacyjny.
Jakiegoś dziadka okradli na Kraszewskiego.
Co takiego? Skąd o tym wiesz?
Cukierni mu powiedzieli. Wszystko mu ukradli.
Niemożliwe. A jemu nic nie jest? Coś...
Tego nie wiem. Ale zadzwonię na policję, tam mam kolegę. Może coś się dowiem.
A wiesz, nasz zamek ciągle szwankuje. Nie naprawiłeś go.
Ajajajajaj, zbyt dużo atencji dali w tym serialu temu zamkowi. Co to oznacza? Że w ciągu 5 minut zostaną okradzeni, bo ten zamek zostanie wyważony z tych drzwi. Umówmy się, twórcy paradokumentów are not the brightest tool in the shed.
I ain't the sharpest tool in the shed.
Cecylia, czy nie wspominałeś, że Marek jest ślusarzem? Mógłby wpaść do nas, rzucić okiem na ten zamek?
Tak. No nie wiem.
Byłoby świetnie, bo facet, do którego dzwoniłem, nie może w tym tygodniu.
To by było wspaniale. Przy okazji poznam twojego męża.
Legia, Legiunia, mordeczki! Tak teraz zauważyłem. Bluza Adidasa, czapka z daszkiem, jeszcze jakiegoś tylko łańcucha na szyję mi brakuje. Legia Warszawa, mordy, Legia Warszawa.
Jak tylko wspomnę coś o Marku, to ona zaraz zamyka się w sobie i zmienia temat. Tak nie zachowuje się kobieta zakochana i szczęśliwa.
Anna jest przekonana, że Cecylia ukrywa coś ze swojej przeszłości.
<laughs> <laughs> Ten mąż pani Anny wygląda dokładnie jak ja podczas kwarantanny.
Nie przyszedł na kawę, a ty już wyobrażasz sobie podejrzane historie. Może faktycznie był chory, nie?
Marek nie był chory. Oni po prostu się pokłócili, to wszystko.
Kochanie, ale skąd ty to wszystko wiesz? No jak to, mężu, skąd to wiem? No siedzę w oknie 24 na dobę i obserwuję, co tam u siebie robią. Jak normalna matka Polka.
Zasłoniłabyś okno, kochanie? Dziękuję bardzo.
Chodź zobacz.
O Jezu, 5 sekund temu właśnie śmiałem z tego, że ona siedzi w oknie i obserwuje, co robią sąsiedzi i teraz to dokładnie robi.
Chodź, wstawaj. Chodź coś zobaczysz, szybko. Popatrz.
Jakiś podejrzany typ.
O kurwa! Popatrz! Jezus Maria! Rozmawiają! W sensie, po czym oni uznali, że on jest podejrzanym typem? Jakby są jakieś cechy... Nawet tatuaża nie ma, no to... Oni po prostu stoją i rozmawiają!
Z kim on rozmawia?
Nie mam pojęcia, ale wiesz, z takim to nie chciałabym się spotkać w ciemnej ulicy.
Z takim bym się nie chciała spotkać w ciemnej uliczce. Ze mną byście się nie chcieli spotkać w ciemnej uliczce. Widzicie te trzy paski? Widzicie to? Widzicie tą łysą banię? Byście się nawet nie zorientowali, jak wam ściągam spodnie i obciągam wszystkim. A wracając do tematu, koleś dosłownie wygląda jak taki typowy wujek Leszek z brzuchem wywalonym na wierzchu. Na złą osobę to mi nie wygląda tak na pierwszy rzut oka.
Anna zdecydowała się jeszcze raz porozmawiać z Cecylią.
Aniu, nie wiem, co sobie wyobrażałaś, ale powiem ci, że między mną a Markiem jest wszystko w porządku.
To dlaczego jesteś taka smutna?
Aniu, jestem taka smutna, bo mam sąsiadkę małpę, która zagląda mi do okna przez 24 na dobę i mam zero prywatności we własnym domu.
I czemu kłamiesz? Wczoraj mówiłaś, że Marek jest chory, a ja zaraz potem widziałam go z jakimś podejrzanym typem.
Ach ten, to Andrzej, kumpel Marka.
Tak teraz patrzę i trochę wyglądam jak trzeci brat Malczyński. Wiecie, ten, który urodził się z niedotlenieniem.
Wszystko jest w porządku, nie?
Andrzej będzie dzisiaj na kolacji.
Nie, tylko nie on.
To ja was może zostawię. A więc to jest Andrzej, kumpel będący w potrzebie. Cecylia nie za bardzo za nim przepada. Mam wrażenie, że oni coś jeszcze ukrywają.
A ja się wszystkiego dowiem. <laughs> Na mojej ulicy nie będzie żadnego sekretu bezpiecznego przede mną. <laughs>
Czy ci się to podoba, czy nie, ja go tak nie zostawię. Oboje siedzimy w takim samym bagnie.
Jeżeli te wasze rzeczy zaczną wymykać się spod kontroli, to sam będziesz sobie z tym radził.
Świetnie.
Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Bardzo dobrze.
Wow, coraz bardziej naprawdę nie lubię pani Ani, że ona jeszcze stała w drzwiach i podsłuchiwała, o czym oni mówią. Przecież taka małpa okropna. Ja nienawidzę naprawdę sąsiadów, którzy się wpierniczają swoim sąsiadom w życia prywatne. Co oni robią u ciebie w domu? A nienawidzę tego dlatego, że odkąd tutaj mieszkam, w tym miejscu, w którym też mam swoje studio, za każdym razem jak gdzieś wyjdę na dwór, słyszę jakieś babcie gadające pomiędzy sobą gdzieś tam w tle. A słyszała pani o tym chłopaku, tym, co tutaj tak u nas w bloku mieszka?
Lukrecja? Lewatywa? Jakoś tak się nazywa. On tak krzyczy w swoim mieszkaniu. On podobno seks kamerki robi. Kobieto, czy ty mnie widziałaś? Czy ty sądzisz, że ja się nadaję na seks kamerki?
Anna miała rację. Faktycznie Cecylia ma poważne problemy. Kobieta ma zamiar bez względu na koszty pomóc przyjaciółce.
Co się stało?
Marek nie może znaleźć tutaj pracy.
Ale słuchaj, wiesz, że potrzebujemy ślusarza. Mówiłeś, że Marek mógłby przyjść naprawić nasz zamek.
Pani Aniu, ta kobieta dosłownie jest załamana, płacze przed panią, ma rozstrojenie nerwowe, a pani jej mówi, że jej pani pomoże, bo wynajmie jej męża jako ślusarza. I co, ile zarobi ten ślusarz? 200 zł, 300 zł ewentualnie może? Czy pani naprawdę sądzi, że te 200-300 zł rozwiążą ich wszystkie problemy?
Zapłacimy mu przecież. Wiem, że to niewiele, ale zawsze coś.
Nie, nie daj spokój.
Da się radę.
Jeszcze niech ta pani Ania przerwie rozmowę, wyciągnie portfel, wyjmie 10 zł, da tej <laughs> Cecylii. No masz, masz, nie płacz już, masz 10 zł, kup sobie coś, no kup sobie.
To było ważne, trzeba było naprawić ten zamek.
Dziękuję.
Słuchaj, jest jeszcze taka sprawa. Jest w domu kilka rzeczy do zreperowania. Może byś wpadł.
Wystarczy, wystarczy. Wiem, do czego zmierzasz. Zawsze radziliśmy sobie z Cecylią sami. Tak będzie i tym razem. Cześć.
Jak uważasz? Nic nie rozumiem. Proponuję mu drobne prace, a on posyła mnie do diabła.
Czy to tak ciężko jest zrozumieć, że niektórzy ludzie po prostu nie lubią, jak inni się nad nimi litują? Ba, niektórzy. Myślę, że większość ludzi nie lubi, jak się ktoś nad nimi lituje. O, czy wspominałem, że ja nie mam pieniędzy na nic? Nie mam pieniędzy, Kryspin dużo pieniędzy ode mnie bierze, ja nie mam na nic pieniędzy. Zlitujcie się, co, mordeczki? Dajcie jakiegoś tam 5 zł, zostańcie wspierającymi kanału, nie wiem, czy coś. No zlitujcie się, może mordeczki, mordeniem, weźcie, ryje.
Chodzące złotóweczki.
Tymczasem Gustaw wraca z miasta i ma niepokojące wiadomości.
O, widzę, że naprawił zamek. To bardzo dobrze.
Tak, tak, naprawił. A co to za mina? Co się stało?
Co to za mina? Co się stało? <laughs> Kochani, nic się nie stało. Po prostu mamy 10 schodów, żeby wejść do domu. To dużo!
To się stało? Znowu było włamanie. I to zaraz obok. W niedzielę na Kraszyckiego, wczoraj koło nas, wydaje się, że włamacze zbliżają się coraz bliżej.
Bo tak włamywacze działają. Okradają domy po kolei, po sobie. Najpierw ten, potem ten obok, następny obok i następny obok. Dokładnie tak działają. Bo policja przecież taka głupia, głupia policja. Nie domyśli się, że no dobra, no to może będzie ten następny obok. No może. What the fuck?
Nie ma pojęcia, czego dowie się o Marku.
Co? Złodziej? Pewny jesteś?
Pewien. Dyrektorka zasięgnęła informacji. Tak jak to robi przy przyjmowaniu nowego pracownika. I dowiedziała się, że odsiedział trzyletni wyrok za włamania i inne poważne przestępstwa.
A tam, łobuz kocha najbardziej. Wszyscy to doskonale wiemy. Dlatego ja noszę dresik. I jestem łysy. Co tam? Co?
Żeby dowiedzieć się więcej, Anna pod pretekstem braku cukru poszła do sąsiadki.
O, jaki masz piękny pierścionek.
Pani Ania, wchodząc do mieszkania Cecylii, od razu ma dosłownie taki skaner w głowie, jak jakiś Robocop, i skanuje każdy przedmiot w mieszkaniu i ocenia jego wartość. No i zauważyła w końcu, że pani Cecylia ma nowy pierścionek. Ding, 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 zapaliła się lampeczka. Uuu, kradziony, kradziony.
Gustaw, słuchaj, pozwól mi jeszcze z nim porozmawiać. Powiem, że wiemy o wszystkim. Na pewno się do czegoś przyzna. Proszę.
No dobra, powstrzymamy się do jutra wieczór.
Do jutra wieczór się powstrzymają. Przed czym? Chcą go ukrzyżować?
Donieść na męża przyjaciółki czy przymknąć oko? To dylemat, z którym nie można spokojnie spać. Ale nie tylko to zakłóci Annie i Gustawowi tę noc.
Dzieje się! Dzieje się! Dzieje się! Rabujo! Rabujo! Rabuś, nie rabuj!
Obudź się. Obudź się. Słyszałam jakiś hałas.
Przyśnij.
Nie. Wyraźnie słyszałam drzwi wejściowe. Obudź się.
Dzwoń po policję.
Nie mogę. Zostawiłam telefon w kuchni.
Mój też tam został.
A zawsze ci powtarzałam, żeby telefon brać tu.
Pani Aniu, teraz nie jest dobry moment na mówienie: a nie mówiłam, żebyś brał telefon zawsze ze sobą? To nie jest dobry moment, okej?
Co chcesz zrobić? Co chcesz zrobić? Gdzie idziesz?
Nie pozwolę temu głupowi nas okraść.
Nie idź tam.
Uspokój się.
Boję się.
Uspokój się, będzie dobrze.
Założę się, że ktokolwiek włamywał się do ich mieszkania, nie usłyszał tej 5-minutowej kłótni, czy mąż pani Anny powinien schodzić na dół, czy nie powinien. Na pewno nie usłyszał.
Gustaw nie ma wątpliwości, że włamywacze to Marek i jego kolega. Decyduje się ich zaskoczyć. Tymczasem włamywacze są bardziej niebezpieczni, niż mu się wydaje.
Marek?
Ta gra aktorska. Zademonstruję, okej? Zademonstruję. Ja jestem panią Anną teraz. 10 na 10. Wood bang.
Co się stało tej nocy u Anny i Gustawa?
Cześć, to wy. Wchodźcie, zapraszam.
Kilka dni po tym, jak Gustaw otarł się o śmierć, para idzie do swoich sąsiadów.
Ha! Jokes on you, panowie włamywacze. Nie spodziewaliście się, że Gustaw jest kuloodporny.
Od ciebie mądrzejszy.
Okazało się, że włamywacz strzelił do Gustawa, ale chybił. Marek za to zadzwonił po policję, przez co prawdopodobnie uratował życie sąsiada.
Wiesz, tak mi przykro, Cecylia, że podejrzewaliśmy Marka. Mi głupio, chciałabym go przeprosić.
Cieszę się, że mówisz o tym.
Sama miałam obawy, że Marek znów do tego wróci. Nie mam ci w ogóle za złe.
Aha, czyli dlatego pani Cecylia była taka roztrzęsiona, bo się bała po prostu, że jej mąż wróci do przestępczości. Okej, bo właśnie już się miałem czepiać tego, że dlaczego ona była taka roztrzęsiona, skoro wiedziała, że jej mąż nic nie zrobił. Okej, tutaj macie na plus państwo, którzy stworzyli ten paradokument. Tutaj na plus.
Po wyjściu z więzienia jest mu trudno być na wolności. Tam o niczym sam nie decydował. Człowiek jest zamknięty pod ciągłą kontrolą, dlatego tyle czasu spędzał z Andrzejem.
Dlaczego? Andrzej to jego kolega z więzienia?
Andrzej to jego kumpel z celi.
No wiesz, Aniu, jak to jest w więzieniu. Zero, zero bliskości z kochaną osobą i tak dalej. No to Andrzej i Marek tam no przytulali się w nocy na łyżeczkę, spali razem, dawali sobie bliskość, pod prysznicem się czasami myli nawzajem. No wiesz, męska przyjaźń, normalne rzeczy.
Też po wyjściu miał problemy, trudności, więc tyle czasu spędzali z sobą. Chyba nawet za bardzo. Przykro mi, że nie powiedziałam ci prawdy.
O, właśnie zatrzymałem paradokument stopą, jestem z siebie dumny, że tak mogę wysoko podnieść nogę. Czasami jak Janek do mnie wpada, to śpimy na łyżeczkę. Znaczy on z reguły nie chce, więc go ogłuszam i wtedy z nim śpię na łyżeczkę. Nie mówcie mu o tym, bo przestanie do mnie przyjeżdżać. Nie mówcie.
Wiesz co, jest jeszcze jedna sprawa, o której ci nie powiedziałam.
Co takiego?
Pieniądze na pierścionek. Wygrałam na loterii.
Nie.
Jak Marek siedział w więzieniu, czasami grywałam, puszczałam tam.
Pamiętajcie, kochani, to jest taka lekcja ode mnie na przyszłość, na życie. Zaufajcie mi, zaufajcie randomowej osobie z internetu. Jeżeli macie problem z pieniędzmi i macie bardzo, bardzo, bardzo mało pieniędzy, to warto tą resztkę pieniędzy, które macie, wydać na loterię, ewentualnie na kasyno. Zaufajcie mi. Zawsze działa, zawsze.
W końcu opuszczę tą szarą warszawską rzeczywistość. Lecimy z Markiem na Kretę.
Jestem naprawdę szczęśliwa z ich powodu. Będzie mi jej bardzo brakowało. Dzielnica bez nich nie będzie już taka sama.
Pani droga, pani Anno, ma pani jeszcze sąsiadów z drugiej strony. Proszę zająć się nimi, obserwować 24 na dobę, co tam oni robią u siebie. Nie będzie się pani nudzić.
Dzięki Markowi włamywacze zostali złapani na gorącym uczynku. Zabawne w tym wszystkim jest to, że ten, który był najbardziej podejrzany, okazał się wybawcą dzielnicy.
Nieprawdopodobne mi się chciało powiedzieć. A jeden?
A wy naprawdę znacie swoich sąsiadów?
Okej, to było dość ciekawe. Nie lubię tych paradokumentów tam seriali, gdzie na końcu nie mogę wyciągnąć jakiegoś fajnego wniosku. Nie lubię takich, no bo jaki może mieć tutaj wniosek? No, nie oceniaj ludzi po pozorach, nie oceniaj książki po okładce. Hurdur, hurdur. Chyba że tą książką jest Mein Kampf, to wtedy możesz oceniać po okładce, pozwalam.
Jeszcze na koniec chciałbym powiedzieć, że oczywiście tutaj ja się śmieję z tej pani Anny, Gustawa, Marka, Cecylii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. Chodzi mi o wszystkich tych ludzi, z których się śmieję w paradokumentach. Ja się śmieję z tych ról, dobrze? Ja się śmieję z tych ról w tym odcinku, nie z samych ludzi grających te postaci, okej? Bo już widziałem, że trochę pojawiały się komentarze o tym, że ej, ale to moja siostra tam grała, moja ciocia tam grała, mój tata tam grał. Dlaczego ich obrażasz? Ja nie obrażam twojej cioci, brata, siostry, mamy, taty. Obrażam, <laughs> nawet nie obrażam, krytykuję rolę, postać, postać, rozumiesz? Ty skup się, skup się, patrz na mnie, patrz na mnie. Postać krytykuję, nie twojego ojca. I tą miłą notatką będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak zawsze na koniec zapraszam was oczywiście nie na moją grupę, bo bojowników już nie ma, usunąłem ich, zarchiwizowałem. Zapraszam was na mojego Twitcha i na mojego Instagrama. Oczywiście możecie mi na koniec napisać jeszcze w komentarzu:
Łysy, co tam? Idziemy grać w gałę? <laughs>
Dzięki wielkie, widzimy się niedługo w następnym odcinku. Zobaczycie, w następnym odcinku będę już miał z powrotem włosy. Nie wiem, jak to zrobię, ale będę miał. Czołem.